Dzisiaj Wiedeń oferuje wrażeń moc. Spójrzcie, jak jego blask opromienia wszystkich was. Szczęście i dostatek Wiedeń wszystkim może dać, pod warunkiem, że ktoś będzie o to wszystko dbać. Ja potrzeby kraju tego znam. Sznurki władzy mogę trzymać sam. Starczy, że ściągnę je i już tłum posłuszny jest. Twoja wola jest rozkazem, uczynimy to, co chcesz. Sznurki w tył, sznurki w przód, marionetki wprawiam w ruch. I znów tak tańczą, jak im gram. Zamach stanu, rewolucja grozi nam, w kraju szerzy się bunt, niech pokrzyczą sobie ciut. Trzeba szybko działać, zanim w ogniu stanie kraj, niech wyszumi się lud i satysfakcję ma. Dobry strateg wie, gdy plan się rwie. Wtedy trzeba nieco poluzować sznurki. Idźcie w tłum, wesprzeć bunt i w proteście znieście pięść. Niech poznają smak wolności, zanim sznurki napnę znów. Pośród nas powstał już lud, co władzę przejąć chce. Ten bunt w zarodku trzeba zgnieść. Polityczny talent to do wszystkich zamków klucz. Władzę w ręku ma ten, kto przewidzi każdy ruch. Stawiam kroczek w lewo, liberałów zyskam głos, skaczę w prawo i już narodowcy do mnie gną. Ja obietnic wachlarz cały mam. Starczy, by krytykom moim zamknąć usta. Stłumię krzyk, zdławię bunt, prowodyla znajdę i wokół szyi sznur ukręcę. Szczęście wam może dać ten, kto sznurki władzy ma i wie, jak nie poplątać ich. Przywódca kraju umie łączyć wiele cech, jednocześnie dobrotliwy i stanowczy. On ma zawsze plan i umie w życie wdrożyć go. Jego mocną stroną jest sztuka dyplomacji. Sznurki w tył, sznurki w przód, marionetki wprawiam w ruch. I o dziwo nawet cesarz podryguje pośród słów. Tańczcie więc, bawcie się i swobodą cieszcie się. Nikt już z was nie musi myśleć sam. <laughs> Śmiejmy się, tańczmy tak, jakby skończyć miał się czas. Ten to ciszy się zatraćmy, jeśli taką wolę ma. Rzućmy się w tańca wir i wolnością cieszmy się, bo on uwolni nas od trosk. On ma moc, siłę ma, on nam stworzy lepszy świat. On jest mądry, sprawiedliwy, on jest bliski Nobel brat. On ma wdzięk, talent ma, on potrafi o nas dbać, bo on potrzeby nasze zna. I dziś wystarczy, że nas zna. Świat.
Tańczył jak Van Damme.
Pas postał już lud, co władzę przejąć chce. Ten lud w zarodku trzeba zgnieść. Polityczny talent to do wszystkich zamków klucz. Władzę w ręku ma ten, kto